Czego się Jaś nauczy, Jan będzie umiał. Myjcie ręce przed jedzeniem i pijcie mleko. Te zasady obowiązują wszystkie dzieci ze szkoły podstawowej nr 173. Obowiązują? Przymusu nie ma, ale tak jest. Wszyscy piją mleko. Wiadomo, że zdrowe, że pożywne, ale też niezbyt, zwłaszcza przez dzieci, lubiane. Wychowawcy ze szkoły przy ulicy Barskiej potrafili jednak rozsmakować swoich wychowanków. Chętnych przybywało stopniowo. Teraz trudno wyobrazić sobie drugie śniadanie bez mleka. Dbają o to same dzieci. Dyżurni z PCK dostarczają mleko do klas, pilnują, by na wszystkich ławkach były serwetki i by kubeczki lśniły czystością. Od kilku lat z inicjatywy Kuratorium, Biura Współpracy z Konsumentem Opinia i Sanepidu trwa akcja Szklanka Mleka w szkole. Jednak prowadzi ją zaledwie 100 spośród 300 warszawskich szkół. Te 200, które nie potrafią, odsyłamy po naukę do szkoły przy ulicy Barskiej. Szczególnie teraz, w okresie zimy, dzieci powinny dostawać gorące mleko do śniadania spożywanego w szkole.